Cześć, nazywam się Alicja Rasmus i witam Was w czwartym odcinku serii Błędy w obsłudze klienta. Dzisiaj porozmawiamy o problemie, z którym mierzy się każde call center. Zbyt długi czas obsługi. Zaczynamy! Gdybym tylko miała więcej czasu. Każdy z nas miewa takie myśli. Można zatem stwierdzić, że czas jest towarem luksusowym. W obsłudze klienta również ma olbrzymie znaczenie. Jednak w tym wypadku chcemy, aby czas obsługi był możliwie jak najkrótszy. Żeby stwierdzić, czy czas obsługi jest długi, przede wszystkim należy go mierzyć. W call centerowym slangu, e, używamy do tego określenia A H T, z angielskiego Average Handle Time, czyli średni czas obsługi. Liczony jest od momentu oczekiwania na połączenie do definitywnego zakończenia sprawy. Jednym słowem, ten wskaźnik określa nam efektywność konsultanta. Aby obliczyć A H T, trzeba zsumować czas oczekiwania na rozmowę, czas rozmowy, czas połączeń uzupełniających i czas zakończenia sprawy, a otrzymany wynik podzielić przez liczbę połączeń ogółem. Oczywiście standardy, ile takie A H T powinno wynosić, różnią się w zależności od branży i specyfiki kampanii. Na przykład w sektorze usług finansowych średni czas wynosi dwieście osiemdziesiąt dwie sekundy, a telekomunikacji praktycznie dwa razy więcej, bo pięćset dwadzieścia osiem sekund. A H T nie można traktować więc jako wyroczni, a raczej jako benchmark, dzięki któremu możemy zorientować się, jak nasza obsługa wygląda na tle branży. O tym, dlaczego A H T bywa tak różne, opowie Sebastian, nasz dyrektor do spraw projektów telekomunikacyjno-sprzedażowych.
Oczywiście założenie call center jest takie, że im niższy wskaźnik A H T, tym jest lepsza produktywność konsultanta. Niezależnie od rodzaju projektu, czy to jest projekt telekomunikacyjny czy finansowy, nie obniżamy A H T za wszelką cenę, bo może się to negatywnie odbić na innych parametrach, takich jak N P S lub jakość. A H T jest wyższe na projektach typowo obsługowych, co wynika z liczby spraw, które konsultant musi rozwiązać podczas kontaktu. Ponadto często zdarza się tak, że konsultant musi wprowadzać pewne dane do systemu już po zakończeniu rozmowy z klientem. W przypadku projektów o charakterze sprzedażowym A H T jest naturalnie niższe ze względu na to, że to konsultant jest moderatorem rozmowy. Tematy ograniczają się do przedstawionego produktu lub usługi, co istotnie ogranicza liczbę pytań i zagadnień, które może poruszyć klient. Ponadto w przypadku projektów chociażby finansowych, zamówienie jest wprowadzane przez konsultanta w trakcie rozmowy, co też stanowi czynnik zmniejszający A H T.
Co robić, aby skrócić czas połączeń i nie stracić na jakości? Warto zacząć od rozwiązań systemowych. W pierwszej kolejności zadbajcie o poprawne ustawienia I V R, tak aby droga klienta była jak najprostsza i przede wszystkim intuicyjna. Zobaczcie, jak wygląda przykładowe drzewko I V R.
Kolejną ważną sprawą jest odpowiednie szkolenie. Nagrywajcie rozmowy konsultantów i udostępniajcie je do odsłuchów. Przede wszystkim te, które są skuteczne, a jednocześnie mają niskie A H T. Dlaczego będą one najlepszą nauką dla konsultantów? Posłuchajmy Ani, naszej koordynatorki do spraw szkoleń.
Nowych i obecnych pracowników warto szkolić poprzez słuchanie rozmów. Możemy robić to grupowo, odsłuchując i omawiając z grupą konsultantów przykładową rozmowę albo na żywo przy stanowisku konsultanta. Wówczas na bieżąco przekazujemy wskazówki dotyczące prawidłowej obsługi klienta. Ponadto wskazujemy mocne i słabe strony rozmowy, którą przeprowadził konsultant. Bardzo ważne jest, aby w czasie szkolenia nowych pracowników wprowadzić element odsłuchiwania rozmów doświadczonych konsultantów. Bierzemy na warsztat nie tylko idealne rozmowy, ale także te, w których można coś poprawić. Na ich przykładzie pokazujemy, czego nie robić. Konsultant w trakcie takich odsłuchów uczy się panować nad rozmową i radzić sobie z obiekcjami klientów. Dobrym rozwiązaniem jest odsłuchiwanie przez nowego pracownika rozmowy doświadczonego konsultanta na żywo, wykorzystując do tego tak zwane podwójne słuchawki. Dzięki temu nowy pracownik może oswoić się z tym, jak wygląda praca na słuchawce i z czym na co dzień przyjdzie mu się mierzyć.
Myśląc o zmniejszeniu A H T, nie można zapomnieć o skryptach rozmów. Przygotowujcie je w taki sposób, aby prowadziły konsultanta w rozmowie i aby mógł on sprawnie rozwiązać problem klienta. O tym, jak napisać skrypt w taki sposób, aby gwarantował wysoką jakość obsługi, a jednocześnie nie zwiększał A H T, opowiem w następnym odcinku. Do zobaczenia już za tydzień, punktualnie o godzinie siedemnastej. Dziękujemy, że oglądasz nasze filmy. Biznes na słuchawkach to kanał tworzony przez ekipę Mediasystem, firmę, która na co dzień zajmuje się outsourcingiem usług call center. Jeśli potrzebujesz pomocy w prowadzeniu obsługi klienta, zajrzyj na stronę w w w kropka mediasystem kropka p l i skontaktuj się z nami.